O, taka Ewangelia, kiedy Pan Jezus mówi, że Ojciec tak umiłował świat, że posłał swojego Syna, żeby świat ocalił, zbawił, a nie potępił. Czyli że ocala to wszystko, co czasami jest trochę trudne, różnorodne, przygarnia, przygarnia i gromadzi, gromadzi, gromadzi w miłości Ojca. I dzisiaj chciałem wam opowiedzieć o pani Sroczka, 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 biało-czarna, biało-czarna, biało-czarna i o pewnym pingwinie, który też był biało-czarny. I wiecie, jak chodzą pingwiny, tak sobie chodzą, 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 też są biało-czarne. I było to daleko, daleko, daleko na Antarktydzie, tam gdzie jest potężny śnieg, potężny śnieg, potężny śnieg. I tam zalecia, zaleciała nasza sroczka. Trochę daleko było, ale przyfrunęła, bo była zainteresowana światem. I nagle widzi pingwina. I mówi sobie: o proszę, proszę, biało-czarny, biało-czarny, taki sam jak ja, biało-czarny, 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 dzień dobry. I przywitała pingwina i powiedziała: biało-czarny to znaczy, że umie fruwać, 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 proszę, niech zacznie fruwać. I nasz pingwin, który też się zdziwił i ucieszył, że jest pani sroczka, która się mu przedstawiła, że jest też biało-czarna jak on, kiedy usłyszał, że powinien fruwać, bo jest biało-czarny, no chciał powiedzieć, że pingwiny no, są biało-czarne, ale nie fruwają, ale trochę mu było tak trudno to powiedzieć, że chociaż taki sam, to nie ten sam, że zaczął machać tymi swoimi łapkami, a sroczka mówiła: mocniej proszę, mocniej proszę, mocniej proszę, szybciej proszę, szybciej proszę, proszę, proszę. No i pingwin odbił się i runął na śnieg. I sroczka powiedziała: za mało się stara, za mało się stara, proszę, żeby bardziej fruwał, fruwał łapkami. No i pingwin się starał i znowu się odbił i znowu na śnieg. I starał się i znowu na śnieg. I taki był zmęczony. Sroczka powiedziała: proszę, niech teraz idzie do domu, proszę, niech trenuje, trenuje, trenuje. Jutro przyjdę, będzie egzamin, proszę, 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 biało-czarny, to znaczy, że fruwa, tak jak ja, tylko za mało trenuje, trenuje, trenuje. I szedł nasz pingwin zmęczony ogromnie i zasmucony do domu, rozmyślając o tym, jak powiedzieć sroczce, że chociaż jest biało-czarny, to jednak nie fruwa, bo chociaż jest ten sam, to nie jest taki sam. Ale miał ogromną trudność z tym, żeby to jej powiedzieć. Tak jakoś mu było no, dziwnie, aż tutaj I jak komuś jest dziwnie i trochę trudno i nieswojo, to przyfruwa sowa Zofia. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, sowa Zofia przybywa. I spojrzała i mówi, o, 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 nasz pingwinek ma jakiś problem, bo jest troszkę taki smutny i nieswój. I zapytała, o, cóż się stało, pingwinie? A on powiedział, no bo przyleciała taka sroczka z daleka, biało-czarna, zobaczyła mnie i mówi, biało-czarny to znaczy, że umie fruwać. No ale przecież pingwiny nie fruwają, chociaż są biało-czarne. I wtedy sowa Zofia zaśpiewała hu, hu, ha, hu, hu, ha, sowa Zofia pomysł ma. I nachyliła się do ucha. Mogła do ucha mówić, bo nie było nikogo w pobliżu. I wytłumaczyła naszemu pingwinowi, co ma zrobić następnego dnia rano. No i nasz pingwinek wtedy, kiedy już miał pomysł, spał bardzo dobrze. I rano spotkał się ze sroczką. Sroczka powiedziała,
Proszę, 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 egzamin z fruwania, z fruwania, z fruwania, biało-czarny, biało-czarny, biało-czarny musi umieć fruwać tak jak wszystkie biało-czarne sroczki.
A na to pingwin powiedział, o sroczko, no oczywiście za chwilę będę fruwać, ale skoro biało-czarny, biało-czarny, to znaczy mam fruwać, to pewnie ty też umiesz pływać i nurkować, bo pingwiny pływają i fruwają i nurkują. Proszę, tu jest przerębel, bel, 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 może byś skoczyła. I na to sroczka już chciała powiedzieć, że
Sroczki nie nurkują.
ale tak jej trochę było nieswojo to powiedzieć. Mówi,
No dobra, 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 raz kozie śmierć, raz kozie śmierć.
I ból, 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 rzuciła się do lodowatej wody i oczywiście zaczęła tonąć i zdążyła tylko zawołać
Ratunku!
I wtedy nasz pingwin, który wiedział, że tak będzie, bo mu powiedziała pani sowa Zofia, rzucił się do wody i oczywiście wyratował naszą sroczkę, która drżała cała tak, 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 z zimna, otulił ją swoimi łapkami, wytarł, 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 doprowadził do ciepła i wtedy sroczka powiedziała,
Proszę, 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 każde biało-czarne jest takie samo, ale nie jest to samo. To znaczy, że jak fr- sroczki fruwają, to nie nurkują. Jak pingwiny nurkują, to znaczy, że nie fruwają. I Pan Bóg stworzył wszystko w takiej cudownej różnorodności i wszystko umiłował, żeby było chociaż biało-czarne, ale jednak różnorodne.
Bardzo wam wszystkim dziękuję. Pan Bóg nas wszystkich ukochał w naszej różnorodności.